Wysunął się, znowu robię to samo. Modliszka, łokieć nisko, żeby mi tam kolanem nie wjechał. Ręka klatą dociska. Noga nad głowę, łokieć bez. To samo co w poprzedniej technice. Całe przejście idzie płynnie, tak? Teraz moja ręka wchodzi tutaj, łapie się do środka za moją kimono. Ręka wchodzi na jego szyję. I tu mamy teraz dużo możliwości. Możemy tego Ezekiela już w tym momencie wejść sobie teraz, w tej pozycji. Możemy pójść na kolana, a możemy wchodzić za niego, tak? Starać się sunąć, położyć za jego plecy, tak? Możliwości jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o kontrolę. Tak? Hop. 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 I tu ja robię w ten sposób. I te moje części, tak, ręki wchodzą w jego szyję, tak? Czyli mogę zrobić duszenie. Mogę iść na kolana, mogę się z nim rolować, przesuwać, obracać, wchodzić mu za plecy i dusić tutaj, tak? Tu już jest możliwości dużo.